Siemanko widzowie. Miało być nic nie nagrywane już przed urlopem moim, ale chciałbym się z wami podzielić sytuacją, która mnie spotkała w tamtym tygodniu, a właściwie to już półtora tygodnia temu. No i teraz właśnie dogrywam ten początek, bo nagrałem tamto, a zapomniałem o początku, więc tak trochę głupio, bo początek jest na końcu, koniec na początku, ale niech będzie. Dlaczego o tym wam chcę opowiedzieć? No bo to sprawa, która mnie jeszcze w życiu nie spotkała i transport zawsze zaskakuje, ale tym razem zaskoczył tak, że cyrk to jest małe słowo, to jest cyrk na kółkach i jeszcze nie wiem, kwadratowych kółkach. Także zapraszam was po intro na kolejną część moich wypocin. A więc przechodząc do sedna sprawy, tak wygląda rądko w hełmie, ciasne. Więc przechodząc do tematu tego programu, tej audycji, więc chciałbym wam opowiedzieć sytuację, jaka mnie spotkała. W tamtym tygodniu, we wtorek wróciliśmy koło południa i z rozładunku mieliśmy jechać się ładować. No tam była odległość 10 czy 15 kilometrów. W poprzednim odcinku o tym mówiłem. Ale po rozładunku szef jeszcze zadzwonił upewnić się, czy dzisiaj ładujemy. No i właściciel tam stwierdził, że załadunek jest u gospodarza. No i może podjedzie, zrobi próby, bo towar niepewny. Przede wszystkim po zimie może być jakiś robak czy coś w tym stylu. A więc nie było załadunku, nie było drugiego kółka zaraz z marszu. No ale mieliśmy jechać w środę na drugi dzień. W środę dostaliśmy SMS-a, że załadunek odwołany, bo towar, coś jest z nim nie tak i no nie będzie wysyłał towaru niepewnego z tego względu, żeby nie stać w porcie, a druga sprawa, no szkoda czasu i pieniędzy, jeżeli coś jest nie tak z towarem.
No dobra, także w środę tą informację dostaliśmy koło południa. No i ciężko było coś wyhaczyć, żeby jechać nad morze na drugie kółko, bo po południu no to już jest ryzyko, że w czwartek się nie rozładuje i będzie się tam stało weekend. Ewentualnie trzeba będzie wracać na pusto. No a jaki to sens ma w tym momencie, jak nie chcą płacić za to. Więc czwartek już kolejny dzień odstany za załadunkiem. W piątek cisza w eterze do południa. Miało być to potwierdzane z rana, z rana, z rana. W końcu koło godziny 12 dostałem informację, że mam się jechać tutaj pod Chełm ładować koło cementowni u gospodarza. Myślę sobie 12 godzina, no to jeszcze jakoś się obrobię. Dam radę przed 17 wrócić, bo blisko z ładowarką załadunek. Zadowolony, że jakoś tam w końcu się udało po środzie, czwartku czekania w domu. No ale wyjechałem na ten załadunek i dojeżdżając do gospodarza zaczęło kropić. No i gospodarz nie miał wagi na miejscu, trzeba było pojechać w drugie miejsce, przeważyć się i jak się okazało, wróciliśmy, zaczęło lać. No, godzinka chyba z 15 czy 30 poszła na czekanie, by ten deszcz troszkę ustał. Zasypaliśmy ziarnko dosyć sprawnie, na wagę. Kurczę, 400 kilo brakuje, czy tam 800, już nie pamiętam, coś w tych granicach. Odsypaliśmy od drugiego kierowcy, bo on miał duży, większy brak i tak musiał wracać. Ja się zważyłem elegancko, mówię, godzina 16, tam z minutami. Jadę na bazę robić pauzę weekendową. No ale ruszyłem z tej wagi, bo nie ujechałem kilometra, telefon, przyjeżdżaj na próbę, bo nie wiem, co to za towar. Jedno auto dzisiaj było wzięte, nie do końca się parametry zgadzają, trzeba to porównać, bo było sypane z jednej stodoły, ale z jednej strony materiał był i z drugiej. I my z tej drugiej sypaliśmy. Ja sobie myślę, no taka godzina jest sam raz, żeby jeździć, błądzić jeszcze po gospodarzach, później na skup jechać, robić próby. Już żarówa mi się włączyła i ciśnienie podniosło. No ale no nie ja o tym decyduję. Pojechałem 20 chyba z 5 kilometrów od gospodarza na próbę. Zrobiłem tą próbę, w miarę szybko ogarnęli. Była już prawie 18.
No i co? Okazało się, że pszenica ma białko <laughs> 10,2, glutenu też tam nie za wiele. No pasza, typowa pasza, więc jaki sens wieść paszę 600 km do portu, do Gdyni, jak no, nikt tego nie przyjmie. Do wysypu. Piątek, 18. Pracownicy na skupie zadowoleni, chodzili nosem, kręcili, bo jeszcze musieli ściągnąć poprzedni kosz rzepaku, bo to już zwożą. Nim poprzestawiali maszynę, no to 40 minut poszło. Wysypałem. No i cóż, mieli tam się z szefem dogadać, mój szef z ich szefem, kiedy mam przyjeżdżać, czy na sobotę załadunek robić, czy w poniedziałek. Jak w sumie doszliśmy do wniosku, że lepiej zrobić w poniedziałek, od razu jechać w trasę, bo awizo i tak było na wtorek na OT Port, więc tak wykminiliśmy, że pojedziemy od razu, zasypiemy się i w trasę. W poniedziałek pojechaliśmy na ten załadunek. No i znowu mieliśmy się u gospodarza ładować. Postaliśmy tam z godzinę czasu, bo już się kołchoz zrobił na skupie, rzepak idzie. No i w końcu przyjechał pracownik, mówi, że musi pojechać próby zrobić, bo nie było to badane w tym roku jeszcze. Pojechaliśmy tam razem z nim. Próby zrobione, ze 2,5 godziny minęło. No i co się okazało? Robak. Poniedziałek godzina gdzieś
Kolego, byś mnie wypuścił, halo!
13, 14. No i znajdź teraz robotę, jak już kolejna nie wyszła. Więc zjazd na bazę. Szefo jakoś się tam dogadał za te przestoje, coś tam
Kurwa, człowiek czasu nie ma się.
dogadał się, nie ma, jakoś tam mają się rozliczać. No wiadomo, że to będzie na waciki, bo to nie było jazdy, nie było roboty. No ale we wtorek pojechałem po cement, bo taki był. Stoję na wadze parę minut dobrych. Nie ma awizacji, nie ma awizacji, pobieram ten numer, tam gdzieś telefon pani wykonuje. Okazało się, że odwołali mi awizację. Zaraz SMS przyszedł, odwołana. Wróciłem prawie na bazę z dużym ciśnieniem. No i nim wróciłem, telefon, wracaj z powrotem na cementownię, bo jest załadunek w inne miejsce.
Jak się okazało, znalazł się cement gdzieś indziej. No i tak wczoraj w końcu wyruszyłem w środę. We wtorek załadowałem, w środę wyruszyłem. Dzisiaj jest czwartek, żeby wrócić i żeby nie spać dwóch nocy w aucie i nie rozwalać sobie kolejnego dnia na te chore transportowe sytuacje. I cóż, pojechałem do Suwałk, zrzuciłem cement, z Suwałk zabrałem żwir do Lublina, z Lublina pojechałem teraz pod Opatów, no i mam kruszywo tutaj do budowy drogi. I oto jestem w czwartek. Także środa, czwartek, piątek, no weekend, poniedziałek, wtorek. Prawie tydzień czasu załatwiane było to, by można było się załadować czymśkolwiek i pojechać w trasę. Ten tydzień poszedł na zmarnowane, no bo w tym czasie można było kupę roboty zrobić. Tyle dobrze, że mamy tutaj ostatni ładunek jeszcze kruszywa do przywiezienia. No i w miarę to wszystko sprawnie było, bo krótkie załadunki, krótkie rozładunki. Jakoś to tydzień się uratował tym, że no, jest ta robota. Teraz pytanie do Was i takie zastanowienie się nad tematem, czy wy też macie takie jajca transportowe. To jest gorzej niż cyrk, to są jajca już. Cieszę się tylko tyle, że nie byłem to w tym momencie w trasie i nie działo to się w trasie, tylko na miejscu, że mogłem sobie do domu wrócić i w domu przenocować, normalnie odpocząć, bo tak, jakbym się tydzień szarpał gdzieś w trasie, po prostu zostawiłbym samochód i wrócił pociągiem. Także no takie jajca, dajcie znać w komentarzach, czy wam też się coś takiego trafiło. A ja tutaj zaraz będę wcofywał i sypał się na drodze. Także dzięki wam za taki krótki odcinek. Taka relacja przed urlopem, no bo dosyć śmiesznie, ale to takie śmiech przez łzy. Także do zobaczyska.